Wychowawcą klasy jest pani profesor Iwona Studzińska.
Przyszli prawnicy.
Niki z trzeciej B są zakręcone jak podwójna helisa, co sprawia, że spotkaliśmy się dzisiaj w ten wyjątkowy wieczór, aby na sto dni przed maturą zakosztować wspólnej zabawy, odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, przeżyć niezapomniane chwile.
To taki bal, w który wkraczacie w dorosłość, zdajecie pierwszy swój egzamin z dorosłości. Pamiętajcie, że teraz należy się przede wszystkim bawić, bowiem szaleństwa studniówkowe, jakość tych szaleństw studniówkowych jest wprost proporcjonalna do zdanych egzaminów maturalnych. Proszę więc bardzo serdecznie o to, żebyście się przyłożyli dzisiaj, żeby wszystko wyszło jak najlepiej, żebyście byli uśmiechnięci.
W imieniu rodziców powinienem bardzo, bardzo gorąco podziękować dyrekcji, pani dyrektor, całemu gronu pedagogicznemu za okazaną pomoc nam w wychowaniu naszej młodzieży. To wasz trud, to wasze zaangażowanie pozwoliło tej młodzieży popatrzeć inaczej na życie. Jestem przekonany, że z tej szkoły wynoszą bardzo, bardzo dobre wspomnienia.